Hej, witam was w kolejnym materiale z gry Resident Evil sześć. Gramy Sherry, jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, gdzie, e, że tak powiem, zakończyliśmy i lecimy dalej. Mamy niezłego złola,
I'm on it.
który próbuje nas dorwać.
Look, we can get out there.
No, on tamtędy pewnie wejdzie. O, albo górą.
This place looks like it's gonna collapse too. Somebody ought to call the building inspector.
Yeah. Boy, it's colder in here than it was outside.
Rozwalaj, rozwalaj. Bierzemy. Teraz przynajmniej mamy troszkę sprzętu. Okej. Bierz wszystko, co tylko się da, bo to się teraz przyda. On tu przyjdzie.
Damn it! They found us!
Ale najpierw te dziady. Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
These assholes
Tu strzelimy albo... O, no i fajnie. Wszyscy poszli do piachu. Tam zaraz pójdziemy. Sobie trochę trzeba poeksplorować. Jaka w ogóle jest wasza ulubiona postać z Resident Evil? Ja mam kilka. No najbardziej właśnie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku też, e, Jill lubię. O, ładnie, poszło. Ej, on spadł, he, to było dobre. No ale ty nie spadaj z nim. No, tylko chyba, żeby go dobić. Ale nie tak chcieliśmy to zrobić, niestety. Co ja teraz mogę tutaj? Ty, a ty skąd tu? I w łeb, i po. Dobra. Ale, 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 coś tu... No, ammo. To się zawsze przyda. Zaraz, jak my tutaj pójdziemy, to na pewno coś się wydarzy. Więc jeszcze chcę pójść na tą górę. No, Adę Wong właśnie też lubię. Jest fajny dodatek z tego, co słyszałem właśnie do Resident Evil cztery Remake, gdzie wcielamy się w Adę. O, mamy rewolwer, strzelba. Rozwal, rozwal. O, i to też weźmiemy. Coś ktoś tam jeszcze wali. No to ten, co tylko chodzi. Pal licho z tobą. Najpierw explore.
Tutaj sobie tą drabinkę zrzucimy, tutaj zejdziemy. No i można chyba otwierać i zaraz zaczniemy zabawę. Tu przejdziemy? Przejdziemy. No to nam za wiele nie dało. Dobra. Jeszcze ktoś tu gdzieś jest? No to tylko ty. Dobra, otwieramy.
I know what I'm doing.
No, jednak nie drzwiami. Jednak górą.
I don't think he's too keen on us leaving.
Fajnie, że muszę go pokonać.
We'll just have to get over it then, huh?
Ale... O, chyba go tutaj zabolało. Dobra. Będziemy go napierdzielali. Raczej za pomocą tych beczek, bo nie widzę innej opcji. On będzie za twardy. O właśnie. Biegnie, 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 biegnie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
You're not taking Jake!
Jest. No, Jake'a trochę poturbowało, ale co tam? Gdzie ja mam w ogóle kolejne beczki? Nie mówcie, że już nie ma. Bo on mnie dojedzie. O, jest. Dobra, teraz jakimś cudem musi tutaj podejść. Dziad wielki. Biegnie, biegnie. No chodź, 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 chodź tu. No, prawie mnie złapałeś, ale ci się nie udało. Dobra, dawaj, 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 dawaj.
You haven't forgotten about my fifty million dollars.
Jest.
Talk to my boss!
Tak, pięćdziesiąt milionów dolarów kiedyś będzie.
We make it out of here alive.
Ale problem jest taki, że potrzebujemy się dostać na górę. O, załatwiony. Życia nie mamy, więc obyśmy po prostu nie zginęli. Sobie idę na górę. Bo no tu raczej chyba nie wejdzie, a może wejdzie? Wejdzie. Dobra. Chodź, chodź, chodź tu, chodź. Come on, come on, come on, come on. No, o nie! Ammo mi się skończyło, zajebiście. No to teraz normalnie jak Tomb Raider, nie? Dawaj, come on, come on, come on, come on, come on.
What's wrong, asshole? Losing your nerve?
Dobra. Jeszcze żyje, jeszcze chodzi. Spierdzielaj. No. I spadł. Dobra. A ty biegaj sobie, biegaj. Chodź, chodź, chodź. Ja tu czekam. Ja tu czekam, no. Spaślaku. Bo nie skończymy, kurde, tego. Jak tu nie pójdziesz. O, idzie tędy? No też można. Lepsze i tak niż
Gotcha, you son of a bitch!
wcale.
Wątpię, że go rozwaliliśmy.
I swear, this mission gets harder by the minute. But at least you're still safe. We've got a lot riding on us.
No jest wybuchowa. I schodzimy chyba do kanałów.
Three years ago, I thought I was gonna die in the jungle of South Island. Enemy had us surrounded. Before I knew it, everyone on my team was dead.
No aż się zacznie horror.
I lost my gun in the scramble. This bastard comes at me with a knife.
O nie.
Probably thought I wasn't even worth a bullet.
Z nimi to są, kurde, dziwne akcje zawsze.
Why are you telling me this?
Odwracasz się i nagle jest za tobą.
Dying on a blade is the last way you want to go. Ugh, it's a bitch. Mercs like me, we don't get a say on how we die.
Śmieszne, bo śmieszne, ale
That's just how it goes.
It's kind of what you signed up for, isn't it?
jakbyśmy byli tutaj sami,
Dying for money is one thing, that's my choice.
to to by na pewno żyło.
But dying for no good reason, that doesn't sit right with me.
<laughs> A tu coś mamy.
So, you want to tell me what that big friggin' behemoth was and why he's trying to kill me?
That thing is just like the J'avo, a bioorganic weapon created with the C virus. He's being used by a terrorist organization called Neo Umbrella.
Neo Umbrella.
Never heard of him.
They want to study the antibodies in your blood, and they don't care if you're dead or alive.
Wszędzie Umbrella. Teraz skok. O, ładnie, rozwalony.
Better off as a mercenary.
A ty co do mnie walisz?
I'm not gonna let anything happen.
Co do mnie walisz?
The world needs you.
Not me, just my blood.
I koniec.
Well, the world can have it. If someone ponies up the dough.
Dobra, my sobie stworzymy na pewno... O, właśnie. Trochę życia. Dobra. I będzie ok. Dawaj, dawaj. Zawsze mnie bawiły te roślinki, z których właśnie robimy życie.
Sherry Birkin, National Security.
Sherry Birkin. You were in Raccoon City.
How do you know that?
Claire.
Wait, are you Chris?
My sister's told me all about you.
Chris, the man is a wanted insurgent.
Yes, he's a mercenary, but right now he's under the protection of the U S government. He's no threat to the B S A A.
Unless someone pays me to be.
What did you just say?
What?
Nothing.
H Q to Alpha Team. Reinforcements are unable to land due to anti-aircraft artillery. Take them out.
Alpha Team copy.
What? We're picking up a large bogey on radar. It's heading right for you.
We'll talk later. Right now, you need to find cover.
No to jest niezły problem. E, jak ja mam wam pomóc? Na pewno będzie trzeba walić mu tam
Roger that, Echo. We'll take care of him for you.
powyżej głowy, tylko czy my coś tutaj mamy? Tu nie wejdziemy.
Our first target's over here!
Trzeba posprawdzać.
Chris! We'll give you a hand!
Out of the question! You need to get to safety!
Don't worry about me! I can handle myself!
Tu nie przejdziemy też.
You need the help!
Dobra, to w plecy. Zawsze można od drugiej strony, będzie prościej.
Chances of survival were higher when I was a soldier of fortune.
Albo nie. O. O właśnie, o właśnie. I co teraz? Musimy... Aha! Chyba wiem, jak to rozegrać.
I'm setting charges on the anti-aircraft guns now, but it's gonna take a while.
Raczej nie zdążę chyba wejść.
See if you can buy me some time.
No właśnie. Trzeba tak. Nawalać to. On tutaj będzie kładł właśnie rękę i teraz możemy go nawalać. O, szybko, szybko, szybko. No, takie akcje. Ej, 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 kto tam do mnie tak napierdziela? Trzeba będzie wejść też na górę. Do tego typa. Tu nie będzie przejścia żadnego, nie. Chociaż, a może? Drabinka jest, no. To po drabince.
Just need a little more time.
Dobrze, dobrze, ale on i tak tu musi przyjść. A my musimy właśnie wziąć troszeczkę ammo.
Let me give you a hand.
Dobra, ciebie mamy. Wypad z baru. Mogę na to? Mogę. Ej. Postrzelamy trochę. Który do mnie tak napierdziela?
Setting the charges now.
Tamten. Rozwaliłem go, czy nie rozwaliłem?
The charges are set. Everyone get back!
Nie wiem. Ładunki podłożone. Dobrze, dobrze. Ja nie wiem, gdzie żeście je podłożyli.
Only two guns left.
Chodź tu. Potworku, chodź tu. Się trzymasz tylko tamtej strony. A ty nie tak nie powinieneś. Musimy tam chyba iść, no. Ej, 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 ej. Ziomek, ziomek. Innej opcji to ja nie widzę. Bo on tu nie przyjdzie. Przyjdzie. On tu przyjdzie. To jest najlepsze właśnie. Dobra, mamy to. Już tu raczej nikt nie powinien nas denerwować. Nie, no. On tam będzie cały czas chodził, no serio. Dobra. To schodzimy na dół. No jak trzeba, to trzeba. Jak znam życie, to ja tam pójdę, a on tutaj przyjdzie. No właśnie, bo on tu przyjdzie. Nie ma sensu. Gdzie on by tą rękę postawił? Przyjdzie, nie przyjdzie? Nie, wraca się. No i co teraz? I gdzie teraz? Co się teraz zadzieje? No właśnie, nic się nie zadzieje. Bo on musi być blisko jakiegoś domku, no. Ładuj tą amunicję, kurde. Aj, no to tyle z ładowania amunicji. Trzeba ciebie rozwalić. Dobra, mamy to. I ciebie też. No troszeczkę amunicji. Dobra. Teraz dziesięć. Powinno być więcej, tyle tutaj strzelania. Dobra, czyli on, kurde, jednak będzie w tamtym miejscu. Cały czas schodzą. Ale mamy... O, bliżej, coraz bliżej on jest. Tylko że to nic nie da. No ja nie wiem, czy muszę tutaj być, czy on się będzie zawr- zaraz zawracał. Właśnie takie bez sensu. O, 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 o. Przeteleportowało go bliżej. <laughs> Dobra, wyciągamy. Ej! Mam to. Dobra, padł. Jeszcze. To nie było wcześniej otwarte.
Ładuj, ładuj. I na górę.
I'm setting charges on the anti-aircraft guns now, but it's gonna take a while. See if you can buy me some time.
Tak, tak.
Just need a little more time.
Ładuj co chcesz, tylko potworek zniknął. Ty, gdzie on jest? <laughs> No są inne pokraki. Do tego skopa, temu też w łeb. Pozbieramy. Ładujcie, ładujcie. Dobra, ciebie też. Dobra, mamy to. Op, op. I rozwalony. No prawie. Się zamienia w popiół. No, podłożone, to uciekam. Było blisko, więc no właśnie.
Charges are set. Everyone get back!
Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Dobra.
Good job, Alpha. One gun left.
Jedno działo.
There's another giant B O W closing in on your location.
Jeszcze jeden? To tamten padł chyba.
It's the one we lost at the Two of Hearts. Alpha, prepare to engage.
On sobie będzie wchodził, tak. Ej, dlaczego ja tu nie mogę?
Only one to go. Everyone into that underground passage.
Mógł podsadzić mnie, kurde. A nie. Wejdziemy sobie na górę. Idzie, idzie. Wielkolud. Ciekawe, czy jakbym strzelił, to by tak spadł. Ale nie dowiemy się raczej. Z taką ilością amunicji. Ta. Przejścia nie ma. A on, kurde. Idzie, idzie, idzie. Dobra, szybko. Omi- no za omijka miał być, a nie, że mnie zmiaży. O kurde. Nie przeżyję tego. Nie przeżyję.
Good job, Alpha. One gun left. There's another giant B O W closing in on your location.
No ale dobrze, jesteśmy w tym samym miejscu. On sobie idzie.
It's the one we lost at the Two of Hearts. Alpha, prepare to engage.
Teraz muszę na szybko pomyśleć, jak tutaj to zrobić.
Only one to go. Everyone into that underground passage.
Ale zejdziemy tak, na pewno na dół.
I szybko pobiegniemy. Ej, szybko, szybko, szybko. Zanim on tutaj... On pewnie zleci, jak ja będę biegł, ale... No właśnie. Jak się dostać na górę? Bo on będzie szedł tędy. Ewentualnie tak samo go załatwić jak tamtego. No to jest jedyna opcja chyba. Więc on niech idzie. Ja szybko na górę. Palimy właśnie. Ej, czemu? No, no, no. Zero ammo. Ta. Dawaj, no ty go strzelaj, może ty <laughs> go rozwalisz. Uuu. Czym ja go tutaj... Dobra, cofamy się, cofamy.
I'm setting charges on the anti-aircraft guns now, but it's gonna take a while.
No dobrze, podkładaj, podkładaj.
See if you can buy me some time.
A ja kombinuję, gdzie on ma słaby punkt, ale... To, no to w łeb, no. <laughs> O. Dobra. Przygotujmy się. Ej! Tego się nie spodziewałem. Że będę musiał to klikać. <laughs> Chyba mnie wy... wypierdzieli. Zostaw mnie, zostaw mnie. Jeszcze raz, tak samo. O ile będzie potrzeba. Ale no właśnie. Chyba nie ma co, bo i tak nie mamy amunicji. No, on tam będzie sobie klepał. Snajper? Snajper gdzieś tu jest.
Charges are set! Everyone get back!
All anti-aircraft guns have been silenced. Nice work, Alpha.
No to co?
But you're not out of the woods yet. Echo Team can't land until you take care of that other B O W.
No serio?
We'll try to hit it from the air, see if it has any weaknesses.
No ma. Tylko ja nie mam amunicji.
Alpha, this is Echo. Take a look at that thing's back.
Żeby go...
That device is directly attached to The organs that are keeping it alive. I don't know how, but see if you can pull it out.
To wszystko wiadomo. Raz, że ja się na górę nie mogę dostać, a mogę. Walcie, walcie w niego, walcie w niego. To jest szansa na to, że... O, z jego, z jego? Gdzieś to było właśnie... O. Ej, no ten kurde zasrany snajper. Dobra, teraz będę przygotowany. No i mamy to. Teraz tylko do działka.
Targeting those exposed organs. Fire at will!
Albo nawet nie. Padł? No, nie padł?
Good work out there, Alpha.
Padł.
Echo team will be landing shortly.
Kuźwa, tam jesteś.
I already gave the pilot the coordinates.
Thank you so much for your help.
Hey. Hey. We met?
You know, you jarheads all look the same to me, pal. Sorry.
You've got to be kidding me. My mistake. Have a safe flight.
I to by było na tyle. Także dzięki i hej.
Yes. But there's something I need to run by you. Mister Mueller is requesting compensation for his cooperation. fifty million dollars. Yes. Yes, I understand. I'll let him know.
So, you got a deal?
Yes, we have a deal.
Well, that was easy. Oh.
By the way, guy that you're all chummy with back there.
You mean Chris?
That's the one.
What about him?
Forget it.
What was that?